Podnosimy język do góry. La. I zostawiamy na dole. Ja. To teraz mówimy z zamkniętą buzią. Ma. A teraz z uśmiechem. Na. I jeszcze raz, buzia zamknięta. Mo. I uśmiech. No. To teraz łapiemy zębami za buzię, dmuchamy. Fo. A teraz małe kółko. Ło. A teraz balon. Pu. I znowu łapię buzię. We. I zamykam kółko. Au. I zamykam balona. A p. No, to ćwiczymy dalej. Tyłem. Ko. I mocno zaciskam gardełko. Ko. A teraz groźnie tyłem. Go. A teraz leciutko. Gardło spokojne. Ha. Chucham na rączkę. Ha. Leciutko chucham. I mocno zaciskam gardło. Ko. I leciutko chucham. Ha. No to mieszanka. Możemy powiedzieć przodem, tyłem, góra, dół, wszystko. Uwaga, patrzymy, co się wydarzy. Ja, ne, pu, la, fo, ka, ty, ha, gu, le, ła, we. Pięknie.